Czołem, drodzy widzowie, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja kłania się serdecznie. Dawno mnie tutaj nie było, dawno nic nowego nie wrzucałem, więc uważam, że pora nadrobić te zaległości. Powiem krótko, co dzieje się w moim baniaku i tym 60-litrowym, i tym mniejszym 5-litrowym parapeciaku, w którym są krewetki. Zacznę oczywiście od tego baniaka większego, od 60. Moi drodzy, no co tutaj dużo mówić? Co tutaj mogę dużo mądrego powiedzieć, jak tylko to, że wszystko w moim zbiorniku bardzo, bardzo pięknie rośnie. Mówiąc wszystko, mam nadzieję oczywiście, mam na myśli oczywiście rośliny. Jak widzicie, jest po prostu ogień. Ludwigia szaleje. Piękne, duże, zdrowe, czerwone liście. Na tafli rzęsa, którą muszę zebrać. Mikrozorium jedno, drugie, trzecie, tutaj czwarte rośnie niesamowicie ładnie. Zbliżymy troszkę na jedną z moich dum, jeżeli chodzi o zbiornik. Niech ktoś przyjedzie. Moja duma, jedna z wielu w tym zbiorniku, Anubias kawolistny od Pawła Smoderka, którego serdecznie pozdrawiam. Czyściutki, ładniutki, dwa nowe listki już wypuścił. Tutaj też Anubias Pinto, który ma bardzo, bardzo ładne, czyste, zdrowe liście i chyba też coś już nowego wyrosło. To też od Pawła. Cóż jeszcze? Taki mały rarytasik też od Pawła. Anubias congensis, z tego co pamiętam. Nie mam tutaj głowy do tych nazw roślin, ale to chyba jest to. Malutki, zgrabny anubiasik, teraz ponoć uważany za rarytas akwarystyczny. Ja go na szczęście mam, ładnie rośnie. Tam gdzieś w mikrozorium pochowane moje stare anubiasy, jeszcze z kostki 30-litrowej coś przetrwało, z krewetkariów. Też już rosną tutaj długo, no i rosną z powodzeniem, ponieważ też jakieś młode listki wypuszczają. Mikrozorium no rośnie, rośnie bardzo ładnie. Wolno, ale ładnie. Troszkę tutaj oddalimy, żebyście wszystko ładnie widzieli. Mikrozoria wszystkie u mnie rosną znakomicie, co mnie cieszy.
Tak samo Ludwigia. Byłem kilka dni na urlopie. Od czwartku do niedzieli mnie nie było, nie miałem kontaktu z akwarium. Jak wróciłem, zobaczyłem, że znowu jest w takim stanie, czyli bardzo zarośnięte, co mnie oczywiście cieszy. I cieszy mnie jeszcze bardziej kondycja roślin, bo widzicie, Ludwigia jest przepiękna, nie ma glonów, udało mi się zwalczyć glony. Akwarium jest czyściutkie, bardzo ładne, zielono-czerwone. No, wygląda to niesamowicie. Tutaj telefon tego nie oddaje. To jest tylko 60 litrów, a można na to się gapić godzinami. Ludwigia niesamowicie piękna. Tak samo pogostemon. Dostałem też pogostemon od Pawła w postaci bodajże dwóch takich średniej wielkości sadzonek. Tutaj Paweł jak coś wysyła, no to nie żałuje. Więc to chyba były dwie średniej wielkości sadzonki, które u mnie przyjęły się znakomicie, no i rozszalały się, zarastając pięknie zbiornik. One tutaj były już przycinane, ale no widzicie jak jest. Jest bardzo, bardzo, bardzo zielono. Zwartki, no nie będę mówić od kogo je mam, bo chyba się domyślacie. Też rosną znakomicie. A jeżeli chodzi o mieszkańców, no to jak widać, krewetki, dwie lorikarie, są dwie, jest jedna. Jedna gdzieś się musiała schować. Lorikarie są rybami, które najdłużej w zbiorniku mam, ponieważ już są u mnie rok, no i mają się dobrze. Dwie ramireski, tutaj samiczka, samczyk gdzieś popłynął. 9, 9, 9 bystrzyków Amandy. O, tutaj macie te piękne, pięknie wybarwione rybki. Kilka otosków, tutaj jednego mamy. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o obsadę. Tutaj jeszcze jest samiec, o, samiec i samica. Samiec bardzo ładny, wieloniaste płetwy, trochę poszarpane, ale takim go kupiłem. Mam nadzieję, że płetwy mu odrosną. Tutaj kręci się jeszcze samiczka pielęgniczki boreli, ale no, akurat jej nie widać. No, zbiornik moim zdaniem fajnie się prezentuje, fajnie wygląda. No i oby tak było z nim dalej, oby tak ładnie wyglądał. Myślę, że tutaj do żadnych rewolucji nie dojdzie. Jeżeli chodzi o sposób prowadzenia, To przez długi czas był on prowadzony na wodzie RO plus soli dla krewetek, a teraz wodę RO z racji na jej cenę powoli zamieniam taką filtrowaną wodą kranową, która też spełnia swoje zadanie, tak jak spełniać ma, ponieważ wszystko tutaj rośnie, ryby w komplecie ładnie rosną, więc jest ok. Jeżeli chodzi o technikalia, to bez zmian. Pokrywa firmy Wromak, taka najprostsza, najtańsza. Świetlówka Juwela 15 W, do tego tuba LED z Hapeta barwy white. Jedno i drugie świeci. Jest to podpięte pod sterownik czasowy. No i świeci bardzo ładnie. Skimerek z Sunsuna, taki najmniejszy, najsłabszy. Różne opinie ma, u mnie spełnia swoją robotę, ściąga brud z tafli i bardziej wprawia wodę w ruch niż mój filtr. O filtrze za chwilkę. No i też delikatnie natlenia wodę. Filtr to kubełek Tetra EX500. Deszczownica skierowana wylotem ku górze. Filtr bardzo cichutki, robi swoją robotę, chodzi bez czyszczenia od początku czerwca, więc myślę, że go tak szybko czyścić nie będę musiał. Jest ok, jeżeli chodzi o technikalia, jestem bardzo, bardzo zadowolony. Tutaj jeszcze jest grzałka, teraz oczywiście nieużywana. Grzałka akwelowska, też w jesienno-zimowe dni daje radę. Zbiornik bardzo fajnie się prezentuje moim zdaniem. Mam nadzieję, że kłopotów z nim nie będzie i będzie nadal cieszył oko i dawał sporo radochy. Moi drodzy, życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej.